Witajcie w nowym roku. Dzisiaj zaprezentuję Wam prezent gwiazdkowy od żony. Nowość LEGO Star Wars. Zestaw numer siedem pięć dwa sześć pięć Microfighter T szesnaście Skyhopper kontra Bantha. Zestawy Microfighters, niewielkie modeliki przedstawiające uproszczone chibi wersje znanych gwiezdnowojennych pojazdów, to dobra i w miarę tania okazja, głównie do podłapania ludzików, ale czasami zdarza się w tej podserii coś ciekawszego. Fajnym dealem są wypuszczane od jakiegoś czasu dwupaki tych modelików. Prezentowany tu zestaw to drugi set po Dewbacku i kapsule ratunkowej, zawierający chibi wersję jakiegoś pojazdu oraz zwierzęcia. Tutaj, jak stoi w tytule, są to T szesnaście Skyhopper i Bantha. Cywilny śmigacz T szesnaście to maszyna używana głównie przez farmerów z Tatooine do poruszania się po morzach piasku pustynnej planety. W filmach mogliśmy zobaczyć ten pojazd jedynie w postaci modelu, którym chwilę bawi się Luke w Nowej Nadziei. Nie jest to pierwszy T szesnaście wydany przez LEGO. Temat został ugryziony pierwszy raz w dwa tysiące trzecim roku zestawem numer cztery cztery siedem siedem oraz jego remake'iem siedem pięć zero osiem jeden z dwa tysiące piętnastego. Wersja Microfighters prezentowanego dwupaku, jak to w wypadku narzuconej stylistyki tej serii, wygląda jak wagonik z karuzeli w Disneylandzie. Przerysowany, skurczony, no od zabaweczka z niewielkiej ilości klocków, jednakże nawet w takiej małej skali udało się oddać kształt śmigacza z charakterystycznym dużym pionowym skrzydłem za kabiną pilota i mniejszymi po bokach. Ukośnie zamontowane małe szare flagi tworzą kształt burt, z tyłu różowym dyskiem oddano dyszę napędu, niżej znajduje się atrapa działka. Pilot siedzi całkowicie odsłonięty, no ale w tej skali ciężko byłoby zrobić jakiś sensowny kokpit. Z funkcjonalności mamy ruchome skrzydła i oczywiście wkomponowane w kadłub gubiciele groszków. Nie zapomnijcie oddać salwy, żeby wpadły pod łóżko albo w kąt pokoju i przepadły na zawsze, albo do czasu następnego sprzątania. Pilot jest bardzo podobny do minifiga z większej wersji z dwa tysiące piętnastego, ale wbrew temu co oczekiwałem, nie jest to w stu procentach ta sama figurka. Nadruki na niniejszym ludziku mają nieco inne detale, inne są również mordki na obustronnie zadrukowanej główce. Bordowy kombinezon jest w sumie dość uniwersalnym torsem, w przeciwieństwie do większości minifigów Star Wars. Może spokojnie robić za jakiegoś bardziej realistycznego pilota samolotu czy innej maszyny. Nowy wzór kasku ma tę wadę, że nieco za bardzo odsłania kark ludzika, przez co nadruki na obustronnych główkach no trochę wystają i wygląda to tak sobie. Jedna buźka ma założone gogle, druga jest ich pozbawiona, a do łapki mały blaster do ostrzeliwania się przed ludźmi pustyni. Drugi modelik zestawu, znacznie ciekawszy i główny powód, dla którego go chciałem, urocza mini wersja Banty, wierzchowców Tuskenów, ludzi pustyni. Jest to pierwsza legowa próba oddania tego charakterystycznego zwierzęcia i wyszło nad wyraz sympatycznie. Jest to oczywiście dalej Microfighter, więc bez oddania rzeczywistej skali, ale od biedy można przyjąć, że to na przykład bardzo młoda Bantha, taki jeszcze cielaczek, aczkolwiek już ujeżdżany przez pojedynczego Tuskena. Strasznie sympatycznie wyszła mordka stwora, wielkie czarne oczy dodają uroku. Udało się oddać mięsiste wargi i zakręcone rogi, zrobione tak by the way z rogów tontonów. Ucieszyło mnie, że w zestawie znajduje się zapasowa para. Fajnie, bo w drugim obrocie jest to względnie kosztowny element, więc spoko jest posiadać od razu cztery. Jakkolwiek pysk banciątka prezentuje się uroczo, to niespecjalnie fajnie wygląda z profilu. Nieprzesłonięte niczym połączenie kulkowe sprawia, że łebek jednak trochę odstaje od tułowia. Bantha wygląda zdecydowanie lepiej, kiedy patrzy tak trochę z ukosa, z przechyloną głową, wtedy ta szpara jest niewidoczna.
Można sobie poruszać w górę i w dół ogonem, szare elementy na grzbiecie symbolizują zapewne Yuki Tuskena. Muszę pochwalić sposób oddania długiego futra. Zastosowano tutaj te mini, mini obłe skosy, które zamontowane naprzemiennie oddają kształt poszarpanych kłębów sierści. To bardzo fajne elementy do tworzenia obłych kształtów i zróżnicowania tekstury, a ten modelik jest ich świetnym dawcą. Zawiera aż czternaście ciemnobrązowych i dwa piaskowe. Z ciekawych przydatnych klocków wymieniłbym jeszcze briki jeden na jeden w wysokości dwóch brików i z bocznymi dwoma studami, dwa czerwone i cztery brązowe, a także znaną z brickheadów szerszą wersję z czterema bocznymi studami. Bardzo fajne klocki do tworzenia zróżnicowanych tekstur. Także generalnie ta Bantha jest świetnym parts packiem. Obawiałem się, że figurka Tuskena będzie taka sama jak w Battle Packu z działami, ale okazało się, że i tutaj przeprowadzono kosmetyczne zmiany. Nowi jeźdźcy pustyni mają jasno-brązowe dłonie i nieco inne nadruki na torsach, choć głowy pozostały takie same. Na jego wyposażeniu znajduje się standardowa dla Tuskenów broń, kij Gafi albo Gaderfi, połączenie jakby piki i maczugi. Tutaj zestawienie ze starszą wersją. Fajnie, że także w szeregach ludzi pustyni wprowadzono jakieś zróżnicowanie, więc fani pragnący zebrać gromadę wrzaskliwych autochtonów Tatooine nie są skazani na efekt armii klonów. I to by było na tyle. Ogólnie stylistyka Microfighters nie jest czymś, co mi jakoś wybitnie siada, ale ten jest całkiem opłacalny, biorąc pod uwagę garść fajnych elementów. No i sama Chibi Bantha jest naprawdę kochanym zwierzem. Polecam i dziękuję za uwagę. Trzymajcie się w tym nowym roku. Cześć!